Witam wszystkich bardzo serdecznie z Meksyku, wyspa Holbox. Obiecałem coś nagrać, więc dotrzymuję słowa. Jesteśmy tutaj już 2 tygodnie i długo by opowiadać, więc może nie będę tego robił, ale jest tutaj cudownie. Naprawdę przepięknie. Chciałem Was zabrać na taką krótką wycieczkę. Wynajęliśmy sobie łódkę i płyniemy z rodzinką zobaczyć coś więcej. Taką łódką popłyniemy, coś podobnego do tego, ale jeszcze nie wiem, więc nie będę się wychylał. W każdym bądź razie zobaczcie. Tutaj jest po prostu przepięknie. Cisza, spokój. Słoneczko już wychodzi, a jak tylko wyjdzie, będzie około 30 stopni. Jesteśmy na wakacjach z żonką, z moim synem i z teściami i to właśnie wspólnie lecimy na tą wycieczkę. A Was zapraszam do takiego krótkiego vloga. Zobaczcie, jakie sprzęty poparkowane. No, musisz uważać, żebyś tam nie wpadł. Mój syn Sebastian i najpiękniejsza żonka na wyspie. No dobra, uczeszę ci.
Poczekaj.
<laughs> No daj. <laughs>
Tu z przodu do góry. Nie tu.
O, ale pięknie. Gracias.
Yeah. My name is Daniela. I'm gonna be your guide for this Cabo Catoche tour, and our captain and Miguel, okay?
Miguel.
He's gonna bring us safe and sound back to home, <laughs> to Holbox, okay? First, we're going to the fishing zone. We're gonna have like around 40 minutes or 1 hour trip to the fishing zone, which is the first activity we're gonna make right now, okay? Have you ever fished? ¿Alguna vez han pescado, perdón, chicos?
Era pescado? Sei pescato.
¿Sí? Sí. Bueno, va a ser algo muy sencillo con una línea. We hope we all fish. Esperemos que todos pesquemos so we can have a big ceviche for dinner and for lunch.
Si no, no comen. Si no pescan, no comen.
¿Cómo los peces?
<laughs> Que si no pescas, no comen.
Si no, no come. If you don't fish, you don't eat. So, like on this area, there's always many dolphins. So keep your eyes like.
O, jest następny.
There is more there.
Tam. Tam. Co łowimy, Maciek? Murenę?
Careful, because there's the hook and it's pointed. Cuidado con el. It goes
I'm gonna fish.
Myślisz, że coś złowimy?
all the way to the end. Tienen que dejarla que vaya casi hasta el fondo, chicos, ¿ok?
We're gonna fish now. We're gonna fish.
Y dejan esto a un lado. You leave this on one side.
Dangerous, Mommy. It's really dangerous.
A ver.
Drop it in. Wow, look at that.
There's fishes inside.
Good job.
Can I have another one? Another one?
Good job.
Bo ci ten zeżre.
Pelikan.
Ta wszystko, patrz, zeżre. Ty mały gnoj.
Mama wie, co robi, nie?
No, what her doing?
Nic się nie bój, synu, mama umie łowić.
You can.
Z głodu nie umrzemy. <laughs>
Good. Careful, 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 sir, because careful. Now careful, because they.
Co to za rybka?
Hey.
Halo. Do góry kolanka, bo się obija. O. Proszę bardzo. Wziąłeś sobie?
Szło?
To teraz na...
Okej, nie będziemy dzisiaj nurkować, bo jest słaba widoczność, ale w zamian za to będziemy mogli posiedzieć dłużej właśnie tutaj na, jak to się babcia mówi? Cabo Catoche.
Cabo Catoche.
Okej.
Katoczy.
Tak samo jak Holbox, jak to się mówi? Holbox.
Holbox.
Okej. Ja zawsze mówię Holbox. Jak czytać, tak gadać, trudno. Jest bar, ale my mamy bar w plecaku też.
Mamy piwo.
Nasz swój plus. Mamy też tutejszy.
Tam jest kibel na wprost, jak chcecie.
Na pewno jakieś drinki dobre robią. Zobaczymy, co tu można załatwić. I pozwiedzamy. Pozwiedzamy trochę wyspę, popatrzymy. Pogoda piękna, super sprawa. Szkoda, że nie ma tej widoczności, bo tutaj na pewno jest mega, jeżeli chodzi o ten snorkeling, czyli nurkowanie z maską. Ale na pewno jeszcze się wybierzemy na wycieczkę, żeby zobaczyć ten świecący, bardzo sławny plankton tutaj u nich, bo podobno jest tutaj fluorescencyjny plankton, czyli widać go po prostu w nocy. Niestety nie widać tego na przykład u nas na plaży, dlatego że światła odbijają się z hotelów i nie jest w stanie się tego zauważyć.
Tatuśku, daj te rzeczy.
Co ci dać?
Daj te rzeczy. Rozpakuję.
No. Tak jak dziadek. A, o. Zdróweczko. <laughs>
Koronka w raju.
A, pyszna korona.
A potem tam smakołyki. Formy nie ma, no bo cóż, wakacje się przedłużyły, ale nadrobię. So what's the story of this island? Was there any hotels?
No, this is also belongs to Isla Holbox.
Because
People used to live a long, long time ago here on the island too, and they will produce all kinds of things with coconut, coconut oil.
okay.
They also coconut, the fibers and everything. And there was a big plague in the coconut trees, in the coconut palms. So they migrate to a small island, the small island in Holbox.
Okay.
This is called Isla Grande, like big island, but it's also like belongs to Isla Holbox. And it's like 40, almost 50 kilometers of islands.
Okay.
From Cabo Catoche, which is here. Here, Cabo Catoche is where the Mexican Gulf meets the Caribbean. So like it's where they meet, like the seas, right?
All right. Nice.
And it's like in the tip of the corner. There's a history here because the first Spanish people that came to Mexico came here to Cabo Catoche.
Right.
So it's also like a historic place here. Like they don't live anymore here, only them and the fishing camping, and they do that fish.
Okay, and we started from here. Right. Nice.
Yeah, they can fish anything. Octopus, lobster, fishes, of course, sharks.
Yeah. So there is a lot of sharks around if you swim further.
Yes, there's are lots. Like, I mean, not offensive.
Yeah.
Like, never, I've never heard any report of an injury or an accident.
Okay.
No, nothing.
Right.
Yes. They're kind of, I think they're kind of not stupid, but they're not aggressive, you know?
Right.
Yeah.
Nice, thank you.
See you. <laughs>
No, <laughs> ostre zęby. Nie chciałbym, żeby mnie taki ugryzł. Czyli są tutaj rekiny, ale nie są agresywne. Nie słyszeli jeszcze tutaj żadnych raportów odnośnie, żeby rekin kogoś zaatakował. Ale inni może słyszeli. <laughs> Lepiej nie ryzykować, prawda? I daleko nie wypływać. Siemanko. Tutaj jesteśmy. A tutaj mamy hotel, czyli przepłynęliśmy tutaj.
A tutaj jest Cancun. A żeby tutaj dojechać, z tego co się orientuję, z Cancun jechaliśmy taksówką do Chiquila i z Chiquili w nocy przeprawialiśmy się łódką z lokalnymi do Isla Pajaros. Tam w nocy szukaliśmy taksówki i hotelu, ale to była przygoda mojego życia, dlatego że taka przeprawa w nocy nie sądzę, żeby była legalna. Nie było się z nikim dogadać i oczywiście lokalni próbowali nas oszukać na pieniądze. Także dla ciekawych albo ludzi, którzy chcieliby tutaj przyjechać, to czasami trzeba po prostu uważać, dlatego że za przeprawę z jednego końca na właśnie tą Isla, nie pamiętam nazwy, ale tam do nas, chcieli wziąć 3000 dolarów na początku, wyobraźcie sobie, a skończyło się na 160. Także ktoś, kto ewentualnie nie ma pojęcia i by po prostu wyjął pieniądze z kieszeni i zapłacił, bo pomyślałby, że tak po prostu jest, no to byłby 2840 dolarów w plecy, wyobraźcie sobie. Ogólnie to wyglądało to w ten sposób, że tam jest jeden taki hotel miejscowy i za nocleg bardzo duża cena była. Stąd też szukaliśmy tej przeprawy. Na początek chcieliśmy zostać w tym noclegu, ale właśnie cena była jeszcze bardziej kosmiczna i to właśnie dlatego, żeby, wiadomo, wziąć łódkę i potem ta łódka wynosiła te niby 3000, a potem oczywiście zaczęliśmy z nimi rozmawiać, kombinować, no i udało się przeprawić za 160 dolarów, co i tak jest stosunkowo dużo, dlatego że prom, na który się spóźniliśmy, był 10 czy 15 dolarów od osoby, także tak to wyglądało, ale warto było i było bardzo ciekawie, prawda? Każdy niepewny, każdy zestresowany i każdy troszkę wystraszony, prawda? Bo lokalni to wiecie. No ja nigdy nie byłem w Meksyku jakoś tam na dziko, więc no nie ukrywam, miałem stracha, ale wszystko fajnie się skończyło.
Come on!
Idziemy popływać?
Yeah.
Jesteś gotowy?
Yeah.
Dobra, mama gotowa? Idziemy popływać?
Mhm. Mhm.
O, woda jest po prostu niesamowita. Ma jakieś, nie wiem, ile może mieć stopni woda. W ogóle nie czuję różnicy temperatur.
26, może 7.
26 stopni. Naprawdę, wchodzi się do wody. Mega. I w ogóle nie czuć zimna. Wchodzisz, wychodzisz, jest cieplutko. Coś pięknego. Skakuj!
Poczekaj, zobaczymy, co jest pod wodą, ale nie ma widoczności. Gdzie mam iść? Co się boisz o mnie, czy coś?
No, no.
<laughs> No to co?
I
Czekaj, bo mi ściągasz spodnie. Super, co? Jak tam woda, ciepła?
Yeah!
Haha. No to skacz i płyń. Płyń, tak jak w basenie. Idziesz, Sebek? Halo? Chodź, tutaj. Tutaj. Uwaga! <laughs> Popatrzcie, co znaleźliśmy.
And bite. And just
Ale piękna.
Nie, ja tylko nagrywam.
Oh my God. Maybe watch out because I'm gonna bite.
Wow. Co tam tak patrzysz? Ktoś tu jest głodny. Jak to się nazywa?
Ceviche.
Ceviche.
Tak, to jest surowa ryba.
Czyli surowa rybka, odpowiednio przyprawiona, tak?
Tak.
Okej. Thank you.
Więcej nie jem, bo łódka będzie kołysać i potem mi wypadnie twarzą.
<laughs> Tam wypadnie.
<laughs> Ale pyszne, zajebiste, mega. No.
Dziadek, dobra?
Tak?
Mama jednak się skusi?
Próbuję.
Co myślisz?
Próbuj, próbuj, Maria, bo jesteś wspaniały.
Ja surowa rybka nie.
Nie?
Próbuj. Uwierz mi, w ogóle nie czuć, że jest surowa. Jakbyś jadła przerobioną.
Chodź, misio.
Czyli to będzie tutejszy tatar.
O, gracias.
Gracias. To jest pikantne?
Habanero, no.
Czekaj, przechyl troszkę. O.
Pomidory, kolendra,
Próbujemy.
limonka.
Okej.
Dziadek?
Nigdy nie jadłam nic lepszego, ale kurwa dobre.
Okej. Dzisiaj jemy, bo dziadek zadbał. <laughs> Bez dziadka umarlibyśmy z głodu.
Głowa rodziny.
Głowa rodziny.
Powiem wam tak.
<laughs> Dziadek, dobrą rybkę złowiłeś. <laughs>
Wystarczyłoby mi tak raz dziennie przejechać, to zobaczyłbyś, co bym robił później z tymi rybami.
Ty byś tu żył. Dałbyś sobie radę, co?
No kur...
<laughs>
Mówię ci, że będę tu jako latarnik.
No, zapytamy się, może zostawisz CV.
Spróbuj, wiesz jaka dobra? Misio.
Będziesz latarnikiem na... <laughs>
Ja będę latarnicą, nie mylić z ladacznicą. <laughs>
<laughs>
No fish.
Very nice.
Ty będziesz za moje.
Co?
Fish.
Jak to nie?
Bardzo śmieszne.
Przecież mówiłeś, że złowisz rybę i zjesz.
Very, very nice.
Really nice.
Perfect.
Amazing.
Dobra.
Pyszne. Nigdy bym nie powiedział, że surowa ryba może tak dobrze smakować.
Ja mogę jeść sushi i surową rybę, ale w tym mi nie podeszła niestety.
Pycha.
Nie.
Nie podeszła? Mi bardzo smakuje. Jaszczurka w środku. Misiek, cichutko. Poczekaj. Wejdziemy do środka. A musimy zamknąć drzwi za sobą. Chodź. Czekaj, nie podchodź do niej. Pomalutku, ok? Pomalutku, stój tutaj. Bo ona się boi, a my jej nie chcemy wystraszyć. Nie będziemy podchodzić za blisko, bo ona się teraz boi nas, ok? Ale zobacz, jaka jest piękna. Misiu, nie podchodź do niej teraz, bo ona się boi. Zobacz. Idzie. Okej, to było piękne. Przepyszne jedzenie. Fajnie spędzony czas, a teraz lecimy do... Jak to się nazywa?
Ujścia rzeki Santa Paula.
Ujścia rzeki Santa Paula.
Będziemy karmić sumy.
Będziemy karmić sumy?
No.
Czy będziemy je karmić?
Tobą.
<laughs>
Sepciem.
O, to jest nasza jedyna szansa. Jak się go teraz pozbędziemy?
Przestań.
Uwaga, na pokład. <laughs>
Foczka!
Wszyscy na prawą stronę?
Foczka!
Poproszę zdjęcie now!
Foczka!
Gdzie babka wyszła?
Morświn!
Kończę się.
Jak wejdę do tej wody, to ino dos.
No chodź.
No ja jestem po prostu.
So you go for a walk, take some pictures, and enjoy yourselves, okay?
Myślę, że je będziemy karmić.
I tutaj kończy się nasza wycieczka. Idziemy sobie zjeść coś na obiad, a później jeszcze prawdopodobnie na plażę albo na basen. Jeszcze tutaj trochę zabawimy, bo zostało nam jakieś 20 dni pobytu, także jeszcze zobaczymy nie jedną rzecz. A wam, mam nadzieję, podobało się dzisiaj tak jak nam. Trzymajcie się, na razie.